Mówi się.
W ogóle skąd on kurwa tu przyjechał? Jak on kurwa nie może tam
Następny.
Dziś na życzenie kolegi, tak, na życzenie kolegi wracamy na
być.
Wiktora.
trójski, Trójmorski Wierch.
Dokładnie, na Trójmorski Wiek.
Tak jest, tak jest.
Więc zobaczymy sobie, dzisiaj zima jest dość mocna. Widoków nie będzie, ale ekipa jest za to jest wesoła, więc widoków nam nie potrzeba.
Ale w koło jest wesoło.
Będzie jeszcze weselsza.
O, właśnie, Wiktor jest wesoły, więc dzisiaj <clears throat> Trójmorski Wierch, zwany kiedyś Klepaczem.
O,
Sobie pójdziemy czerwonym szlakiem, spokojnie.
Ale co ci się z nim stało? Zamoczył się czy co?
Obejmij wszystkich, żeby pokazać.
Wszyscy są.
Wszyscy są. O, temu się na ten, na tkliwości.
I jeszcze nikogo nie ściskałem, mówię, kurwa.
Weź policz wszystkich, żeby wiadomo było, ile musi wrócić.
A ja nie wiem, ja nie umiem do ty...
piętnaście!
Ile?
piętnaście.
Nie, piętnaście osób jest? No to dzisiaj mamy piętnaście osób, troszeczkę więcej niż ostatnio. Ale w miarę.
A trochę mniej niż przedostatnio.
A trochę mniej niż ostatnio, dokładnie.
Zobaczymy, ile wróci. Zobaczymy, ile wróci.
Zobaczymy, ile wróci.
Trzy auta po cztery to dwanaście i was
Tak. No idziemy sobie.
Kolejno odlicz.
Raz.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
Licz. No nie kamerą, tylko palcema, palcyma.
Kolejno odlicz.
siedem jedenaście.
Trzeba powiedzieć, że idziemy na Trójmorski Wierch, zwany od czterdziestego szóstego dopiero Trójmorskim Wierchem, bo wcześniej był nazwany Klepaczem, dopiero Polacy go zmienili, bo Czesi dalej mają Klepacza, zmienili, bo jest zlewisko trzech mórz, wiadomo, północne, czarne i bałtyckie, Morawa do północnego, Lipka do
Moje, moje niespełnione marzenie.
No jakby była widoczność, to może byśmy zobaczyli ten najdłuższy most wiszący, który jest w budowie.
czarnego. Yy, mi się wydaje, że tak go stąd nie będzie widać, bo on jest na drugiej przełęczy.
Ale z Trójmorskiego będzie.
Ja nie wiem, bo on jest tam za ścieżką.
Ze szczytu.
To nie jest atrakcja dla
No ale gdyby było. Na razie jest widok do przodu na jakieś, nie wiem, trzysta metrów.
Zobaczymy. Tak.
Pada śnieg, jest rewelacyjnie.
Pięknie. Zimą. Już teraz gęsiego.
Mówię do kolegi, żeby pokazał, nie chował, a on wiesz, trzyma z tyłu, mówi, że nie, nie, nic z tych rzeczy.
Pokaż, pokaż, co pijesz.
<laughs> Wiktora sprawdź.
Ja mam, o, ja jestem czysty.
Bo ty już wypiłeś wcześniej.
Nic nie wypiłem, kurwa. Możecie sprawdzić. Zjadłem wafelka.
Tak. O.
To nie kawę?
Zleciały się pszczółki do gniazdka.
Tak, tak, przerwa.
<laughs> Do ula.
<laughs> Na jedzonko, na jakieś picie.
Przerwa na herbatkę ciepłą.
Wito, a co pijecie?
Tak.
A co?
To co mamy.
Witaj, gdzie ty jesteś?
Witek się schował za kamerą.
No i do źródełka.
Naprawdę.
Ale chatek już nie.
Ja przedepnę.
Do źródełko.
Pójdziesz na ostatni, to będzie wydeptanie.
Nie wiem, ja nie idę.
Jak chcecie.
Kto chce?
Zapraszamy wycieczkę.
Kto chce iść? Witek, wypadło ci coś.
Woreczek.
Źródła Nysy Kłodzkiej. I co, idziemy zobaczyć?
I dotarli do źródełka życia.
Tak. Źródła Nysy Kłodzkiej. Możesz kolego się obrócić, to mamy wszystko pisane.
Kto to będzie czytał?
Kłodzka Nysa. Morze Bałtyckie, Morze Północne, Morze Czarne.
No, kubeczek jest, można sobie... Można sobie napić się nawet.
Tak, bardzo dobra woda. Zdrowa. Tak.
No tutaj mówisz, tu.
O, tu jest źródełko.
Tu jest kubeczek, można się napić.
Idź jako pierwszy.
Idę, idę, a nie będę pił. Kubek z uśmiechem, popatrz tutaj ładnie. Kubek woda życia. Jest tu ładnie.
Ja tam nie spróbuję zimą. Latem ją próbowałem, teraz ją spróbuję zimą.
Darek jako nasz pionier będzie pił wodę.
To tutaj się zaczyna.
Tak. Pijemy wodę ze źródełka, tylko ten nasypał śniegu.
Nie a jest to woda.
O!
A woda to życie.
Mm. Ty, no pyszna. Dosłownie takiej nie macie w mieście.
Gazowana.
Gazowana?
Gazowana.
Bardzo dobre.
Ale to dziesięć lat młodszy.
Tędy.
Nie udało ci się.
Nie, bo nie chcę, żeby mu naleciało za koniec, bo bym,
Oj tam, oj tam, przecież zima jest.
bo bym mu tak zrobiła.
Licia!
No ale to mogłeś Bożenkę puścić.
Aj! Ja nie chciałem Bożenkę, tylko Sylwka. Bo Bożenka się boi, ale tu mnie podpuszcza, wiesz, rzuć mu na szyję, rzuć.
Dotarliśmy.
O, schronisku na Śnieżniku. Kiedyś jechałem z takim jednym kolegą rowerem i mówię, kiedy ja się napiję? Za piętnaście minut, patrzę, Śnieżnik. To była tragedia.
No i tutaj wszyscy pokazują paszporty covidowe.
Znaczy nie, nie przechodzimy przez granicę, to wystarczy tylko szczepionka.
To kwarantanna, ty.
Właśnie, po co takie rzeczy mówisz?
Testy, testy.
Ja mam paszport.
Tam idź na, nakreśl tabliczkę, bo będzie wiadomo, gdzie jesteśmy. Idź, idź.
Idę?
Leni Holek.
Mogę?
Żadnych Holek, Leni. Czekaj, bo Rafałowi zawsze głowę odcina, później ma pretensje do mnie.
O. Proszę bardzo.
No bo ja mnie tylko dół interesuje. Dobra, ustawcie się jakoś. Halo? Weźcie się.
No, wygląda mało sakrycznie. Nie?
Wiktore.
Kurde, powiem ci, że nie spodziewałem Takiej zimy, naprawdę. Ja myślałem, że będzie troszkę śniegu, ale że tak fajnie będzie, to, to nie.
Czepnij gałęzią. Queenowi czepnij.
Nie chcę.
Zamarznięte.
Zamarznięte.
Coraz bliżej szczytu. Są pierwsi zawodnicy. Numer jeden. Mamy. Jest pani numer dwa. Idzie, idzie.
Chyba trzy. Bo Darek poszedł jeszcze.
Ja się, ja się nie liczę. Nie, Darek został z tyłu. I kole, kolejne numerki docierają.
Które?
pięć, sześć, siedem.
Co ty? Siedem? Tyle osób za nami?
No. I mamy chwilę później. Kolejni.
Długo, długo później.
Jutro. <laughs>
Za tydzień.
Ahoj.
Oj.
Może jakiś taki etap wymyśleć
I jest. Koniec peletonu.
i zrobić.
Witajcie.
Słuchajcie, jeśli przewodnik jest, to znaczy, że ekipa jest tutaj, a nie tam, gdzie jacyś tam pozoranci poszli. To jest najważniejsze.
Darek się ścigał z tym, tym białym, wiesz?
Aha, ale on już wrócił, a Darek...
No już, da, bo jak zobaczy, jak Darek pędzi, to zrezygnował i wrócił.
Aha, <laughs> nie wróci. Ale pięknie, nie?
Tu nas wyprzedzali.
Patrz.
Pięknie, pięknie jest.
Tu jest tak cudownie, dochodzimy do szczytu już teraz. Tak już jest atak szczytowy i zaraz będziemy na szczycie. To już jest końcówka.
Pójdzie tylko w dół.
Poczekaj, bo tu są te kamienie, to już jest wieża zaraz niedaleko. Do połowy nie.
To są polskie chory.
Niektórzy resztkami sił, ale dochodzą.
To jest polski chory! To jest polski chory na kowida. Nie.
Justyna Kowalczyk.
O, siedz.
Mówi, że się nie wywróci dzisiaj, a sam się kładzie, nie?
A tu już się położą, wiesz.
A co chyba piłeś z tego źródełka?
No i jesteśmy, tak?
Tak.
Jesteśmy.
Nie wiem, co tam było.
Trójmorski.
Tak, jesteśmy na Trójmorskim Wierchu.
O, jak na Śnieżce, panowie i panie.
Jest wieża, oczywiście nieczynna, niestety są schody wycięte, już nawet nie można wejść.
Kurde, taka, taka wieża.
Jest tutaj piecząteczka od niedawna, można sobie zrobić piecząteczkę do szczytów.
Powiem ci, taka wieża, kurde, i popatrz, i będzie, i zawali się.
No pięknie, no wiatr, no widok w lewo.
Tylko widoków zero, no ale nie zawsze musi być tak.
Ale zima jest cudowna, taka atmosfera zimowa robi też wrażenie duże. No bo kurczę, to na, na, narośla na drzewach, jak popatrzysz na, na to drzewo załóżmy, nie?
Tak.
Zobacz, to takie narośla, no cudnie to wygląda, no czego chcieć więcej.
Tak, nabite śnieżkiem.
Tak, podejrzewam, że coś by może by było widać, gdybyśmy podeszli.
No tutaj nie, no nie będzie.
Do jodłoba z tego.
Albo otchłań, bo otchłań też taka jest, taka tajemnicza, mroczna, piekło.
Tak. Piekło.
O, naszego oborza i otchłań. I te świerki takie, kurczę, wysmagane wiatrem. Piękne, o tutaj też z tyłu. No nie no, kurczę. Wieża też ładna jest, z tymi superkami najważniejszymi.
Warto przyjść się zmęczyć trochę.
Robi, tak, robi wrażenie i to dość mocno. No, zaspy jakieś powstaje, takie już większe. Tu patrz, jak to fajnie wygląda, nie patrz.
Tak.
Rewelacja.
Tak, jak człowiek idzie bez dziecka, to on nie dziecko, ale no. Masz go w głowie zawsze. No, no, no. Super jest.
Piękna zima, schodzimy sobie zielonym z niebieskim.
Niestety jeszcze wszyscy są. Nikt się nie zgubił.
Tak jest wesoła, jak na tą pracę, co wykonuje. Mateusz chyba pierdolnie w lecie na kolanach do Częstochowy.
Daj głośniej.
Good morning.
O.
Ciao, ahoj.
No, tak wyglądają tyły wycieczki.
Siemanko.
O, o, to wszyscy się dobrze bawią.
Siemanko. <laughs> Ale jest słodka buzia.
My to razem żeśmy do tego, uwalka na imprezę byli.
I tak z, z lotu ptaka wyglądają wszyscy.
Zejdźcie z trasy. Ty, faktycznie.
No.
O, no i się zaparkowałem.
No i sru.
No i teraz zrób orła, o! Łańska.
Nie wiem, jak ja teraz wstanę.
Wiktore!
Leż, nie będziesz wstawać, co ty?
Wiktore!
Podaj mi rękę, bo nie wstanę.
Gdzie jest Sylwek? Sylwek, ratuj!
Po, po.
Pa, pa!
Normalnie z... Zobacz jaki...
Zaraz ich dwójkę będzie trzeba ratować.
Widzisz, jak ratunki się kończą w górach, kurwa? Sylwek, nie bądź zazdrosny. Ja naprawdę, no, no, no poleciałem na nią, no ale wiesz, no. Się krótko znamy, ale...
Ale ciągnie cię coś, ciągnie.
Skąd tu kurwa tyle śniegu?
Jo, ty, to nie twoje dziecko, kotek.
Co to jest?
Co to jest?
Takie niskie jesteś, czy co?
No ja nie wiem, chyba taki mały jestem. Ale pięknie, jeszcze jakby słońce było. Kurde, to by była rewelacja.
Teraz mamy mleko. No i mamy puchacza.
Stawaj tam.
Docierają pojedyncze osoby.
Masz już zdjęcie? Tu, pod tym?
Ja mam wszystkie zaliczone.
Kurwa. Czekaj, wyjdę drugą stroną.
Kolega krąży. <laughs> Zakręcił się.
Grubo.
Jest fajnie.
Jakiś niedobry człowiek tu był.
No. No dobra. Docieramy do czołówki.
Nie wiem, czemu na tyle byłeś. Dobrze by było, żebyś pokazał, jak
Lewa wolna. O, lewa. Ktoś jeszcze przed nami?
Tak.
O. Mamy liderów.
Jesteśmy. Przełęcz Puchacza. Dotarliśmy do przełęczy. Co, tu się rozpalamy?
No to pal ognicho.
Co?
Pal ognicho.
Ty pal ogień, chorowska.
Wiecznie, wiecznie pierwszy leciał.
Patrzcie, co to... Tak.
Oj, oj, oj.
A losy się chodził.
I pierwszy przy ognisku, nie?
Tak.
Źle nabiłem kiełbasę.
Ale to pierwszy raz jest.
Nie było komu rozpalić.
Ty, to jest pierwszy raz, jak jestem pierwszy.
<laughs> Pierwszy raz jak pierwszy.
Kijek mi się rozwala.
Ty, ale... Tak? Chcesz kijka? Bo Iza zamawia.
Iza, możesz mi też kijka zamówić, bo już mu się rozwala.
Iza!
Dobra, zamówię pięć.
Darek, co chciałeś, kurde, ten?
Słuchaj, ale już na tych pięć masz kandydatów, jak ja miałem trzy. Zamówię sześć.
Iza!
Dobra, niech wam będzie.
Iza! Zamów mi też jeszcze jeden! Bo mój się też rozpada.
Jeszcze jemu, jeszcze jeden. Mówię dziesięć weź.
Bo za długo na ten, no.
Za długo nie może być.
Witek, możesz zacząć smażyć te kiełbaski, kochanie, tak?
A mówią, że kurwa długie to lepsze.
A co, na, na Które te krótkie mam zamówić?
Nie. No zaczyna pękać tutaj.
Nie, Tak, jutro wam zamówię. To zamów i za to na ten mówię. Dobrze, nie ma problemu. Nie, ja nie.
A ja odpowiedniego, średnia europejska.
Ale krótszego, ale sprawniejszego.
No, no, dobrze.
Bezdomni, pierwszy odcinek.
Granica polsko-białoruska.
Ale jeść, jeść, jeść mają co?
Granica, granica polsko-białoruska.
O, tak, tak uchodźcy wyglądają.
Wiedzą Czeczeńcy. Uchodźcy. Ale skąd u nich takie markowe ciuchy, ci powiem.
A widziałeś tam ludzi nie w markowych ciuchach?
A zobacz te obok tą uciekinierkę w złocie całą.
W telewizji jak pokazują? Ja nie widziałem tego.
Pokaż. No, jeszcze z telefon ma.
Jest też o.
Książę.
Się mówi, się mówi.
Mówi się mówi. Pozdrawiamy tych, co siedzą w domu i dupy grzeją.
I like it, movie, movie. Tak.
Zapraszamy do nas.
O, słyszysz?
Zimno, ale warto.
Motywacja musi być.
Nie zimno.
Wódka się skończyła.
No.
Wracać pora do domu.
To może to niech dowiezie.
Tak.
Sylwek dopiero pierwszą rocznicę, na dziesiątą to będzie dziesięć flaszek.
Skrzynka! Skrzynka. Dobra, trzymamy cię za słowo. To co? Zbieramy się?
No tak.
Mało.
Rozjedli?
Ja jestem za.
Czekaj, bo to jeszcze
A, okej.
Można z boku?
Można. Wszędzie można. No mówię, bardziej niż pod górę, kurwa.
Nie w kamerę. Hej ho, hej ho.
Piękna trasa, hej ho. No zakupy by się szło.
Do Lidla.
No.
Jest Dario.
A ja, a ja będę smarkać, poczekaj!
Piękne warunki.
Pięknie, pięknie.
Siła tyłu.
Dario był?
Co, no co?
Do zobaczenia na szlaku.
No co na przykład?
Ja mówię do, ty zobaczenia.
Dobra.
Dalej mówi na.
No tak, wszyscy coś mówią.
Do.
Ty zobaczenia na...
Szlak.
Szlaku!
Kuchu.
Dali radę. Się poumawiali, ale coś nie wyszło.
Końcówka się nie zgrała, z Wiktorem szczególnie.
A, fajnie. Ale Wiktor to musi wysłuchać swoich pięć minut, wiesz?
A to drugą stroną jakąś schodzimy, nie?
Nie.
A, <laughs> nagrywasz.
Do domu!
Do domu, hurra! Hurra!
Ty patrz, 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 nie, no będziemy go jeszcze pchać.
I właśnie w tym momencie zbliżamy się do kresu wyprawy.
Ty nawet do kresu wytrzymałości chyba.
Ale śniegu dużo jest na, na drzewie, nie?
No oczywiście.
No i dobra. Kres wyprawy.
Wróciliśmy do punktu, z punktu A do punktu A wróciliśmy.
Dobra, nie słuchaj. Tak, obeszliśmy całą, całą sobie kółeczkę. Byliśmy na tym Trójmorskim Wierchu, byliśmy na Puchaczu. Zrobiliśmy sobie zdjęcie przy tabliczce. Zaraz sobie zobaczymy, jak daleko było. Może nie było tak daleko. Nie, no dwanaście kilometrów.
Lajcik, piękne ognisko.
No, ognisko było fajne, kiełbaska była. Ludziska fajni są przyjemni. Coraz większa grupa się robi.
I coraz bardziej stała.
Coraz bardziej stała. Więc zapraszamy, zapraszamy.
O, oczywiście.
Oglądajcie i... O, proszę.
Jest, jest gościu nawet.
No, można nawet poczekać na kogoś. <laughs> Nie ma problemu.
Przejdzie. Ktoś pomacha.
Do zobaczenia na szlaku.
Oczywiście. I na naszej stronie.
A na naszej stronie zapraszamy do...
No mów, mów tam.
Kochamy wyprawy na, na YouTubie, kochamy wyprawy na, na Facebooku.
Na Facebooku.
Zapraszamy do oglądania, lajkowania. No i uczestniczenia w naszych wyprawach.
Tak jest. I do, do spacerowania z nami.
No, dokładnie.